No nie, będzie biegł! Kurna, idealnym miejscu! Jeszcze skill odpalałem. Ła! To pojechał po mojej głowie. <laughs> Nic się nie stało. Co my tu mamy? Okej, wyglądasz jak kolejna lokalna legenda. Tylko pytanie, czy jesteś agresywna, czy muszę do ciebie podejść? A nie, dobra, jesteś agresywny sam z siebie. <laughs> Myślałem, że muszę cię uderzyć. No pokaż, co potrafisz. Oprócz tego, że wyglądasz trochę inaczej niż zwykła koza, no widzę, że coś tam tupiesz, jakieś głazy stawiasz. Pytanie, one wybuchają, jak podejdę do nich, czy nie? Ła! No i skaczesz. W sumie sam możesz się palić, to jest bardzo ważna informacja. <laughs> I nie wyglądasz zbytnio strasznie. Kurna, i mnie wziął na rogi. <laughs> Kurde, jak on skacze, przestań. Jakie to irytujące jest. Dobra, to jest chyba okazja, żeby go bić. Czemu jego HP nie spada? <laughs> Coś jest nie tak. Dobra, szarżuję. Jak typowy baran. Łonik. <laughs> Dobra, ataki ma dość proste na razie. Powiedziałem, że ataki ma dość proste. Nagle na mnie skoczył. Nawet nie wiedziałem obramówki, że on to będzie skakał i mnie zgniótł. Brawo. <laughs> Musiałem. Ja i mój niewyparzony język za każdym razem. No masz łatwe ruchy, Boing. O, nie jesteś problem, Boing. W ogóle, o maj, tyle muszę biec. Nie podoba mi się to. Trzeba uważać, żebyś nie tupnął, bo coś tam tupiesz. Te głazy mnie zastanawiam, co one robią? Po co one są? W ogóle ja mu nie zadaję obrażeń. On jest jakiś broken, on jest tanki. <laughs> Torro, Torro, dawaj, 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 dawaj. O ja. <laughs> On może w coś musi przywalić. No. Ej, on po tej szarży robi taki nagły skok. Czekaj, bo to wybuchnie pewnie. Zodejdźmy. <laughs> Ale ja mu mało biję. Coś jest nie tak, coś jest nie tak. Może powinienem wody użyć przeciwko niemu, czy coś. Muszę go jakoś ugasić? Nie wiem, albo te kryształy poniszczyć. <laughs> Ciężko powiedzieć. Prawie mnie zdeptał. Ła. <laughs> Jak się rzuca? Jaki ma płomienny temperament? No w sumie dostałem raz, nawet nie wiem w jaki sposób. Dobra, mogę tak robić, więc spoko. O, będzie szarżował. Dobra, jak teraz szarżuję, to on zaraz zrobi taki gigantyczny skok. <laughs> Za wcześnie. Da się zniszczyć te kryształy? No, nie za bardzo. Najprawdopodobniej bym mógł zniszczyć tym baranem, którego bym użył tutaj, bym sprowadził, to by może mi to pomogło. O, szykuje się, dobra. Skacze jak kuska. Zadowolony jest. A może naprawdę musi w coś uderzyć, ale on wyhamowuje od razu. Dobra, zobaczmy, czy mogę to jakoś zniszczyć. Nie wygląda. A jakbym tak z wyskoku i uderzył? Też nie. No to jest na pewno jakiś sposób, bo to jest niemożliwe, że tego się nie da zniszczyć. Jak? No nie, gdzie? Co ty tłuczesz, Luna? <laughs> Bij tego ognistego barana. Wiecie co? Jak następnym razem padnę, to przyjdę tym elektrycznym baranem i spróbuję to wtedy tym elektrycznym zniszczyć, bo to musi być coś, musi być, bo to jest niemożliwe, że to by było niezniszczalne. Ała. Zagadałem się. <laughs> Klasyka.
Wiecie, co mnie najbardziej w nim irytuje? Czasami jak chcę tupnąć tymi nogami i postawić te kamienie, te kryształy, to ucieka ode mnie. Dobra, pal się. Co z tego, że to 18 HP ci tylko zadaje. <laughs> No właśnie, jak mogę te kryształy zniszczyć, to w takim razie również powinien niszczyć jego kryształy. Używając tego baranka. Ła! Trzeba uważać, bo oczywiście jeszcze wulkan, erupcja wulkanu się zaczęła pojawiać. <laughs> Idealnie. Podczas walki z bossem dodatkowe utrudnienie. <laughs> I on dostał obrażenia i mi nic się nie stało. Dobra, spróbujmy, tylko boję się, że teraz dostanę. O! Zostaw! O nie, nie! Dobra, zniszczone. Ła! Jeszcze raz to zniszczymy. No i coś mu to dało? Nie wygląda na to, żeby coś się zmieniło w jego zachowaniu. Może więcej zostaje obrażeń. Ej, dostaje więcej obrażeń! Okej, czyli to go wzmacnia. Dobra, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. No teraz kolejne Tak! Widzicie, on teraz mu rogi się palą. <laughs> Trzeba to niszczyć w takim razie, w taki sposób. Ale no, mój baranek długo nie wytrzyma. No skacz, skacz i teraz ja się przemieniam i zobaczymy, czy mogę to zniszczyć. Mogę to tak zniszczyć? No niby mogę, tylko pytanie, czy zdążę. No, nie zdążę, raz zniszczyłem. <laughs> A może muszę dashem to zniszczyć? No może tak być. Dobra, ale spróbujemy przy następnej okazji, bo widzę, że nie pykło mi. O, patrzcie, rogi mu się nie palą. Dobra, zaraz mu się będą palić. Ła! No i mi zdeptał. <laughs> O my, ten elemental skill, jak go aktywujemy, to za długo trwa. Tak, ja jeszcze nie dobiegłem do niego z nowym barankiem, on już się aktywował. A, bo on tutaj już czeka na mnie. Dobra, o, zresetował się. <laughs> Ale jak zabawnie się zresetował. Dobra, zrobię go tak. Mówię wam. To jest, w tej chwili to jest ta okazja. O kurde, nie widziałem go, bo mnie przesunął na kamień. <laughs> I mi kamerę popsuło. Ła, no jaki tu miał zasięg, no super, już chcę resetować, już chcę resetować. <laughs> Jeszcze się walka nie zaczęła, już dostałem. I to takim najprostszym atakiem. Nie podoba mi się to, nie podoba. Tutaj za tymi nóżkami, tak, to tuptuś i tyle. <laughs> Jak będzie coś mogło dać. Nie machaj tylko tymi rogami. On skacze. I pytanie, czy w to mogę uderzyć głową? No, nie chcę uderzyć głową. O. To o to chodzi, to o to chodzi, to o to chodzi. I teraz powinien dostać stuna. Dokładnie. Okej, widzu, jest rozwiązanie na niego. O to chodzi, o to chodzi. <laughs> I leży, go bijemy po brzuszku. No i od razu to HP schodzi, a nie jak wcześniej. Biłem go, jakbym go, kurde, no nie wiem, kąsał, jakbym był komarem dla niego. Praktycznie mu nic nie zadawałem. No dawaj, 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 Kusko. Ole! <laughs> Skacz na środek. Ojej, za późno, za późno. Dobra, zbity jeden, ale mi energia schodzi, a ja tu energię nie mogę pewnie odnawiać, no nie? Dobra, jeszcze go... O, overload wejdzie. <laughs> Dodatkowe większe obrażenia. No właśnie, ale już mi energia się praktycznie skończyła, więc jak to zrobić później? Jak to zrobić? Mi się wydaje, że później tego no, nie dam rady zrobić, żeby go tak zestunować. Bo zabraknie energii, żeby tak szarżować.
No nie, będzie biegł! Kurna, idealnym miejscu! Jeszcze skilla odpalałem. Ła! To pojechał po mojej głowie. <laughs> Nic się nie stało. Ale to było nie fair, to było nie fair, co tu się wydarzyło. No i patrzcie, kończy mi się energia. No kurde, jeszcze w to nie mogę uderzyć głową, no. No i to tyle, to tyle. Już więcej energii nie mam i nie mam jak to zbić. A, czyli mój plan genialny jest niemożliwy. <laughs> A czekaj, zniszczyłem mu jedną skałę i nie ma tego pancerza. A! Brawo. No po prostu brawo, przecież to było wiadome, że tak się to skończy. Żeby się odpalić, żeby sobie tą tarczę zrobić ognistą. No kurna, ten elemental skill! A! Po co ja go przetrzymuję? No po co ja go przytrzymuję, jak tak się kończy? <laughs> Masakra. Błąd tego zawodnika. Oj, duży błąd. Dobra, rzucaj tym głazem, ja już podbiegam i cię biję. <laughs> Bo to jest najlepsza okazja, żeby ci zadawać jakieś najlepsze obrażenia. Super, że wulkan mu pomaga. <laughs> No nie! 1-0 wulkanie! <laughs> Wiecie co, coś mnie korci. A jak podejdę, to mi się odnowi? Nie, to mi się nie odnawia. O nie, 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 bo będzie teraz skakał jak opętany. Teraz będzie chciał mnie na rogi chwycić, dobrze, tylko się przypaliłem sobie stópki. Pod stópki. To już mi i tak nic nie da. Już przygaszamy go. Ej, no, czemu nie mogę wyjść z tej formy? Ej, no to było oszustwo. Czemu nie mogłem wyjść z tej formy? Bo jakąś animację mój miał, no, durno. No i już tyle. Tyle z mojego Eldorado. Szczerze mówiąc, można powiedzieć, że to jest jeden z takich bardziej uroczych ranów. Uroczych. Dobrych ranów. Ła! No wiedziałem, wiedziałem. Czemu ja się odzywam? Po co ja się w ogóle odzywam? Mówię, o dobry run, dobry run. No i tyle z mojego dobrego rana. Musiałem się odezwać, musiałem. Się odezwałem i tak się właśnie skończyło. W dość nieprzyjemnym miejscu stoimy, wiesz? <laughs> Że dla ciebie to bez różnicy. Dobra, już. Idź, idź stąd. Psik, psik. No i dobra, jest git. Boink, zawrót i wyjście i boink. Boink, boink. O, nice. Dobra. Dobra, udaje się. Ej, jeszcze trzeci raz będę mógł to zrobić. Patrzcie, jeszcze mam sporo energii. Tak mi się wydaje. <laughs> Mam nadzieję, że będę mógł jeszcze trzeci raz tak zrobić. Ej, a zróbmy coś takiego i boink. Ej, to jest dobre, tylko mam teraz durną animację, że moja postać, ten baran coś tam robi. Jeszcze dostałem, brawo. Znowu tę skałę postawił. To nie było, to warte nie było niczego, niczego. Niczego nie było warte. Dobra. <laughs> Idę stąd, nie chcę mi się z nim walczyć. Zniszczone jedno, zniszczone drugie, zniszczone trzecie i wychodzimy z tej formy, boink. Dobra. <laughs> Elo pomelo. Nareszcie zemsta. <laughs> I to taka porządna, ale musiałem się przygotować wcześniej, żeby z tą walczyć. Najazd na niego, boink, boink. <laughs> I paliwo, palimy dziada. Palimy tego ognistego dziada, zemsta. Zemsta za to wszystko. Później zemszczę się na wulkanie. <laughs> Za to, że strollował mi raz rana.
Nie zagapiłem się, zamyśliłem się, zupełnie o czym innym myślałem. I mnie rozjechał prawie. No ale co mi to teraz da? Skoczył na mnie. Nie wytrzymię z nim. <laughs> No, jeszcze w tej formie stanąłem. Myślałem, że to mnie chociaż ocali. A, no i się popsuło wszystko. A tak ładnie szło, a tak ładnie szło. Dobrze, ja mogę sobie wyskoczyć i go bić. Kurde, wiedziałem, wiedziałem. To za długo wyskakiwanie trwa, no. I stworzył kolejne. Dobra, to nie ma sensu. <laughs> Normalnie go bijemy. Wyjdźmy tylko z tych kryształów, bo cię cierpię ich. Ale no cóż, tak trzeba robić, no. Dobra, uciekł gdzieś tam, nie cierpię go. Dobra, siedź tam, siedź tam w tym kącie i mnie nie irytuj. <laughs> Dobra, energia już go rozpiera. Boink, poleciał. <laughs> Dobra, leci piłeczka, leci, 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 leci. Boink, przeskakujemy przez piłkę. O nie, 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 bo jak tu skoczy, to będzie dead. Wow, nie mów, że podskok zadziałał. <laughs> Ej, mam jeszcze tutaj trochę energii, jak to? Czekaj, jak ja tu mam trochę energii, to jest szansa na zniszczenie tego? Nie jest. Papa. Ale żyję, to jest najważniejsze. <laughs> Najważniejsze, że żyję, chociaż spróbowałem, prawda? Jakoś schodzi to HP, nie jest to perfekcyjne, ale no cóż. <laughs> Nie mam jak go, nie wiem, zestunować. Znaczy jest szansa, ale stratą mogę stracić, ale nie tylko rana, ale i życie. Dobra, bijemy. Musimy teraz mu zadać jak najwięcej obrażeń, bo to już jest koszmar walczyć z nim. <laughs> No nie uciekaj, tu robisz to po złości. No i to tyle z moich obrażeń. Powiem ci, widzę, że ostatnia ćwiartka HP już jest po prostu irytująca. <laughs> Dla mnie, no. Bo teraz jak go biję, to praktycznie nie widać, żeby coś spadało to HP. Trzeba czekać, aż zniknie mu ta, a nazwijmy to tarcza, ten buff. Bo tak to kurde bije i no nic, nic nie idzie. Jakbym, on się czuje tak, jakby go komar kąsał, czyli nic. <laughs> Coś tam czuje, ale nie za bardzo. No ale Luna jest taka trochę upierdliwa jak komar, no muszę przyznać. Braknie, braknie. Jeszcze raz bym chciał, żeby tak... No jeszcze z raz albo dwa nawet może się pojawić. No i super, znowu zacząłem gadać i straciłem HP. Nie chcę się wywalać. Wiecie co? Słyszę wulkan. Mam nadzieję, że nie będzie teraz wybuchu wulkanu i... Aha, mam walczyć z nim i jeszcze z wulkanem. Zarąbiście, no kto to wymyślił? <laughs> No jeszcze to zrobi mi takie kombo, że ja się tutaj połamię. Mam nadzieję, że nic tutaj nie będzie leciało, albo nie dostanę, tak? O nie, dobra. Dobra, uwaga, uwaga. I dasz. Dobra. O kurna! Dobra, żyję. Ale widzieliście to? O tym mówiłem, o tym mówiłem, że wulkan to... <laughs> On jest przeciwko mnie, on jest przeciwko mnie. Dobra, padaj już. Nareszcie, kończymy cię, kończymy cię, mam nadzieję. Dawaj, bijemy. Tak, to jest to, to jest ten moment. Oj, ale to była długa walka i jeszcze ten wulkan. <laughs> Prawie mnie strollował, zniszczył mojego rana, ale udało się. Nareszcie się udało, widzu. O, końców. Tak. Ten wulkan już chciał mi drugi raz strollować rana. Raz mnie strollował. <laughs> Wystarczy.
Powiem tak, to było tak irytujące starcie, że nie mogę powiedzieć, że nie, ale dało radę pokonać tą lokalną legendę. Choć przyznam, zajęło to sporo czasu i kilku przygotowań, bo tak stawiam, że gdybym się tak nie przygotował, jakbym nie postawił tych swoich wspaniałych baranów, nazwijmy to, <laughs> 4 baranów, no to nie byłoby tak łatwo. Bym połowę HP zbijał chyba z kolejną godzinę, ale naprawdę. Sama Luna dała radę, ale żebym chciał robić go znowu, to już mi to raczej nie, już sobie podziękuję. A wy co sądzicie o tej legendzie? Też mieliście takie problemy jak ja? Czy raczej poszła wam z łatwością? A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.